Witam, to nagranie w temacie DAX Piramida Short. Jak widać, mamy aktualnie spadki na rynku DAXa. Średnia cena aktualnie otwartych pozycji, tej pierwszej pozycji krótkiej, tej drugiej pozycji krótkiej jest tutaj na tym poziomie, około poziom dwanaście sto siedemdziesiąt, czyli średnio mamy zarobione sto trzydzieści, sto trzydzieści punktów razy dwie pozycje, mamy dwieście sześćdziesiąt punktów na plusie aktualnie. Próba piramidy shortowej była już tutaj, gdzie była zawarta pierwsza pozycja, ale cena spadła, otworzyła tą drugą, też short, zawróciła tą pierwszą, zabezpieczyłem na poziomie wejścia, czyli wyszedłem z tej pierwszej pozycji. Pierwsza pozycja była max w stracie około dwieście dziewięćdziesiąt punktów. Aktualnie mamy dwieście sześćdziesiąt punktów na tych obu pozycjach. Na pierwszej pozycji mamy około stu sześćdziesięciu pięciu, na drugiej około osiemdziesięciu pięciu punktów. Docelowy poziom dla tych shortów to jedenaście sto dziesięć. Dopiero na tym poziomie będę zamykał wszystko na take profitach. Oczywiście jeśli cena nie zawróci i nie złamie piramidy short, bo jeśli cena zawróciłaby do pierwszej pozycji, to zamykam pierwszą pozycję na break-even dla niej, stop loss na poziomie wejścia. Natomiast zaraz otworzy się trzecia pozycja oczekująca, sell stop, i drugą pozycję także zabezpieczę na break-even. Spadki są dynamiczne, także dopiero tutaj to wsparcie na jedenaście osiemset, z niego powinno być jakieś odbicie. Co do tych spadków jeszcze. Na wykresie M pięć widać dokładnie, że dynamiczne spadki zaczęły się od wtorku, dokładnie od godziny piętnastej pięćdziesiąt, ponieważ u tego brokera godzina do przodu, piętnasta pięćdziesiąt czasu polskiego. Ruch trzysta osiemdziesiąt punktów jak na razie, gdzie największa korekta w tych całych spadkach wynosi około czterdziestu dwóch punktów i jest zrobiona na notowaniach nocnych. Natomiast w ciągu dnia największa korekta to około trzydzieści siedem punktów.
Pozycje shortowe są co osiemdziesiąt pięć punktów i przewidywany czas dojścia do tych targetów to około środek następnego tygodnia. Jeśli liczyć tempo tego spadku, takie jakie jest od wtorku, czyli w dwie sesje cena przebyła ten range. Odpowiada to mniej więcej tej zmienności, jaka była pod koniec sierpnia. Także środa, tutaj dobijamy w piątek i następny tydzień także takie spadki. Możliwa też panika, dlatego na piku jedenaście sto poziom może być zaliczony. Wykres D jeden jeszcze zobaczymy. Widać, że wzrosty już są powolne. Niektórzy pewnie będą takie kanały sobie rysować. Tutaj było dynamiczne wyjście w ciągu pierwszych trzech miesięcy dwa tysiące dziewiętnastego, styczeń, luty, marzec. Później już od kwietnia mamy rynek boczny. Nawet jeśli brać pod uwagę, że jesteśmy właśnie w tym rynku bocznym, to dolny zakres jest w tych okolicach, czyli te poziomy jedenaście dwieście. Natomiast ja liczę na dużo głębsze spadki i tu na samej tej piramidzie będzie już sporo pozycji, bo tu jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenaście pozycji. Tu jest take profit zakładany, czyli wybicie tych dołków tutaj. Dlaczego wybicie tych dołków do tutaj? Ponieważ były trzy próby, a nawet jeśli się przyjrzeć dokładnie, to cztery, wybicia tych lipcowych szczytów. To się nie udało. Także rynek będzie zniechęcony i będziemy testować te dolne poziomy. Myślę nawet, że rynek dłużej zatrzyma się w tych poziomach. Między jedenaście, to znaczy dziesięć osiemset a jedenaście sto. Do tych poziomów docelowo będę prowadził te wszystkie pozycje short. Robię te shorty na trzech rachunkach. Do piramidy na czwartym robię jedno zlecenie shortowe, gdzie tutaj jest take profit. I w ten sposób widzę DAXa na najbliższy tydzień, na najbliższe dwa tygodnie. Pozdrawiam, życzę zysków.